Państwo, otwieram 11. sesję Rady Gminy Milejów. Witam wszystkich Państwa radnych, Państwa sołtysów i wszystkich pozostałych na sali. W sposób szczególny chcę przywitać nowego sołtysa z Milejowa, który zmienił panią Panasiuk. A również przy okazji w imieniu panu Piotrowi, naszemu radnemu, składam najlepsze życzenia.
Gdzie drugi?
Proponowany porządek obrad Państwo radni dostali. Czy są uwagi, jakieś wnioski co do proponowanego porządku obrad? Słucham. Nie widzę. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem proponowanego porządku? Proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Również nie widzę. Proponowany porządek został przyjęty jednogłośnie. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu z 10. sesji Rady Gminy Milejów. Czy ktoś ma uwagi co do protokołu z 10. sesji Rady? Nie widzę. Kto jest za przyjęciem protokołu z 10. sesji Rady Gminy Milejów? Proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Jeden wstrzymujący się. Punkt czwarty. Wnioski z prac stałych komisji Rady Gminy. Proszę bardzo.
Panie mają pierwszeństwo.
Proszę bardzo. Pani Przewodnicząca.
Odbyły się trzy komisje. Dla jednej z pierwszych komisji były następujące wnioski. Dotyczyły one projektu organizacyjnego szkół na następny rok szkolny. Stąd też pierwszy wniosek. Komisja wnioskuje o ponowne przeanalizowanie projektu organizacyjnego Zespołu Szkół nr 1 w Milejowie i uwzględnienie możliwości ponownego zatrudnienia nauczycieli, którzy zostali zwolnieni. Drugi wniosek. Komisja wnioskuje o zabezpieczenie godzin wakacji dla nauczycieli, którzy są na wypowiedzeniu w Zespole Szkół nr 1 w Milejowie. Mamy tu na myśli godziny, które są wolne w szkołach na terenie gminy. Trzeci wniosek. Komisja wnioskuje pozytywnie o rozpatrzenie. Komisja wnioskuje pozytywnie wniosek, który złożyli rodzice Zespołu Szkół nr 1 w Milejowie dotyczący organizacji roku szkolnego. Mam tu na myśli klasy, żeby było dwie klasy czwarte i trzy klasy pierwsze. Komisja wnioskuje o zabezpieczenie środków finansowych na organizację Gminnego Dnia Dziecka o charakterze sportowym. I ostatni, komisja pozytywnie opiniuje propozycje programów przygotowanych przez nauczycieli WF odnośnie organizacji Dnia Dziecka. Następne wnioski.
Komisja pozytywnie opiniuje uchwałę Rady w sprawie gminnego programu, uchwałę w sprawie gminnego programu przeciwdziałania przemocy w rodzinie oraz ochrony ofiar przemocy w rodzinie w gminie Milejów. Drugi, komisja pozytywnie opiniuje uchwałę w sprawie trybu i sposobu powoływania i odwoływania członków Gminnego Zespołu Interdyscyplinarnego oraz szczegółowych warunków jego funkcjonowania. Trzeci wniosek. Komisja pozytywnie opiniuje uchwałę zmieniającą uchwałę w sprawie ustalenia liczby punktów sprzedaży napojów alkoholowych zawierających powyżej 4,5% alkoholu z wyjątkiem piwa, przeznaczonych do spożycia poza miejscem sprzedaży, jak i w miejscu sprzedaży. Ostatni, komisja pozytywnie opiniuje uchwałę w sprawie zasad usytuowania na terenie gminy Milejów miejsc sprzedaży, podawania i spożywania napojów alkoholowych. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Może pan przewodniczący Komisji Komunalnej, proszę bardzo.
Wnioski z posiedzenia komisji z dnia 28 czerwca. Komisja pozytywnie opiniuje uchwałę zmieniającą uchwałę w sprawie ustalenia liczby punktów sprzedaży napojów alkoholowych zawierających powyżej 4,5% alkoholu z wyjątkiem piwa, przeznaczonych do spożycia poza miejscem sprzedaży, jak i w miejscu sprzedaży. Punkt drugi. Komisja pozytywnie opiniuje uchwałę w sprawie zasad usytuowania na terenie gminy Milejów miejsc sprzedaży, podawania i spożywania napojów alkoholowych. Punkt trzeci. Komisja wnioskuje o natychmiastowe umieszczenie tablicy informacyjnej z danymi o opłatach targowych za postój sprzedających. Ponieważ jest taka sytuacja, że nie chcą płacić po prostu ci, co stoją, bo nie mają danych z Rady Gminy tej uchwały i musi to być wywieszone po prostu
Metraż i
metraż i po prostu i takie to.
kwota.
Komisja wnioskuje, aby spółka wodno-ściekowa poczyniła kroki w celu ograniczenia zapachu ulatniającego się z oczyszczalni. To jest pan prezes, ale to później może. Komisja prosi o udostępnienie danych na temat pobierania opłaty targowej na targowisku w Milejowie. Co z tego, co ja się dowiedziałem, po prostu opłata wzrosła no, drastycznie do góry, bo zamiast 200 zł jest 2000, także jest chyba jakaś poczynanie są. Bo naszych po prostu tych tutaj...
To mówiła prokurator miała.
Tak. Komisja prosi o udzielenie informacji przez prezesa Gospodarki Milejowej Spółki z pana Adama Walczaka na temat zatrudnienia pracowników, między innymi w tym pana Artura Kowalskiego. Komisja wnioskuje o podjęcie działań przez wójta gminy w celu szacowania strat w uprawach rolnych na skutek gradobicia w miesiącu czerwcu. To chodzi, co było po prostu tak. I punkt szósty. Komisja wnioskuje o udzielenie absolutorium za wykonanie budżetu dla pana wójta za 2012 rok. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
11, przepraszam.
Komisja Budżetowa.
Komisja Rozwoju Gospodarczego, Budżetu, Handlu i Usług odbyła posiedzenie w dniu 28.06.2012 roku. Komisja pozytywnie zaopiniowała wieloletnią prognozę finansową budżetu gminy, zmiany budżetu na 2012 rok i udzieliła absolutorium wójtowi gminy za wykonanie budżetu za 2011 rok.
Dziękuję bardzo. Komisja rewizyjna, czy miała posiedzenie?
Komisja rewizyjna miała posiedzenie 24 maja i zapoznała się ze sprawozdaniem z wykonania budżetu za 2011 rok, opinią RJ, sprawozdaniem finansowym za 2011 rok i informacją o stanie mienia komunalnego. Komisja rewizyjna postanawia zaopiniować pozytywnie wykonanie budżetu gminy Milejów za 2011 rok. Wystąpić z wnioskiem do Rady Gminy Milejów o udzielenie absolutorium wójtowi gminy. Chcę tutaj jeszcze dodać, że w głosowaniu jedna osoba wstrzymała się.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Czy do sprawozdań przewodniczących poszczególnych komisji jakieś pytania są? Nie widzę. Przystępujemy do punktu czwartego, <clears throat> do punktu piątego. Sprawozdanie wójta gminy z realizacji wniosków komisji i podejmowanych decyzji od ostatniej sesji Rady Gminy. Proszę bardzo, panie wójcie.
Dobrze. Tradycyjnie poproszę o pytania, może
Co do sprawozdania.
przy poszczególnych punktach, bądź na koniec
Tak jest, mamy tutaj wszyscy
sprawozdań. Może od zarządzeń rozpoczniemy tradycyjnie. Numer 25 w sprawie przedstawienia sprawozdania rocznego z wykonania budżetu za poprzedni rok. Następne w sprawie wniesienia aportu do przedsiębiorstwa gospodarki komunalnej w Milejowie. Chodziło tutaj o majątek czy związany z kotłownią. To było aktami notarialnymi następnie przeniesione na rzecz przedsiębiorstwa. Numer 28 w sprawie oddania w dzierżawę w trybie przetargowym gruntów stanowiących własność gminy i ogłoszenia wykazu tych gruntów do 3 lat w Milejowej Osadzie. Numer 29 w sprawie ustalenia czynszu dzierżawnego za grunty będące w użytkowaniu wieczystym gminy Milejów. Numer 30 w sprawie sprzedaży prawa użytkowania wieczystego gminy Milejów w trybie przetargu nieograniczonego nieruchomości położonej w Milejowej Osadzie. Chodzi tutaj chyba o działki związane z zakładem drogę Zakładu. Numer 31 zmieniające zarządzenie w sprawie powołania Gminnej Komisji Urbanistyczno-Architektonicznej. Numer 32 w sprawie zmian w budżecie na rok bieżący. Chodzi o dotację celową na budżetu państwa na opłacenie składek z ubezpieczenia zdrowotnego na dopłaty ze środków stałych oraz przeznaczenie na wydatki związane z utrzymaniem ŚDS-u w Milejowie. Numer 33 w sprawie planu finansowego zadań z zakresu administracji rządowej oraz innych zadań zleconych ustawami na rok bieżący. Numer 34 w sprawie udzielenia pożyczki krótkoterminowej KOK w Milejowie. Chodzi tutaj o projekt realizowany, wyposażenie powiedzmy orkiestry dętej, w cudzysłowie, nie będę tego strzelał. Numer 35 w sprawie przyznania nagród rzeczowych dla trzech pierwszych drużyn biorących udział w zawodach organizowanych przez Komendę Powiatową Straży Pożarnej w Łęcznej. 36 w sprawie ustalenia zasad i planu dofinansowania specjalności oraz form doskonalenia zawodowego nauczycieli na rok bieżący. Numer 37 w sprawie ustanowienia służebności gruntowej polegającej na prawie przechodu i przejazdu. Chodzi o włączenie biurowca w cudzysłowie tutaj do drogi wojewódzkiej poprzez naszą działkę. Tutaj stosowne opłaty nowy inwestor na rzecz gminy poniósł z tytułu ustanowienia tychże służebności na naszych gruntach, generalnie na chodniku. Numer 38 w sprawie zmian w budżecie gminy na rok 2012. Chodzi o dotację celową na dofinansowanie świadczeń pomocy materialnej dla uczniów o charakterze socjalnym. Numer 39 w sprawie planu finansowego zadań z zakresu administracji rządowej oraz innych zadań zleconych ustawami na rok bieżący. Numer 40 w sprawie zatwierdzenia sprawozdań finansowych po kolei Gminnej Biblioteki Publicznej. 41 w sprawie takiej samej, czyli chodzi o Gminny Ośrodek Kultury. Numer 42 w sprawie zatwierdzenia arkusza organizacji na rok szkolny 2012-13 w gimnazjach i szkołach podstawowych. Numer 43 w sprawie przekazania sprawozdania finansowego za rok 2011. Numer 44 w sprawie ustalenia ceny wywoławczej w drugim przetargu nieograniczonym dotyczącym sprzedaży prawa użytkowania wieczystego działek należących do gminy Milejów. To jest drugi przetarg. Pierwszy nie wyszedł na działki na zakładzie, drugi z obniżoną ceną. Szczegóły mogę tutaj też podać jakby. Numer 45 w sprawie sprzedaży prawa użytkowania wieczystego gminy Milejów typu przetargu nieograniczonego Milejów Osada. 46 w sprawie zmian w budżecie gminy. Chodzi o dotację celową na pomoc państwa w programie w zakresie dożywiania. Numer 47. Numer 47 w sprawie planu finansowego zadań z zakresu administracji rządowej oraz innych zadań zleconych ustawami na rok bieżący. 48 w sprawie sfinansowania kosztów zakupu piłkochwytów. Sfinansowane to z budżetu Zespołu Szkół nr 2 w Jaszczowie. Chodzi o piłkochwyty Szkoła w obiekcie w Jaszczowie. Następne w sprawie oddania w dzierżawę w trybie bezprzetargowym gruntów stanowiących własność gminy, ogłoszenia wykazu tych gruntów do 3 lat działki w miejscowości Milejów Osada. Numer 50 zarządzenie zatwierdzające akt organizacji przedszkola samorządowego w Milejowie na rok 2012-13. Kolejne, ostatnie w sprawie wniesienia aportu do PGK w Milejowie. Wczoraj aktem notarialnym przekazaliśmy przedsiębiorstwu bazę na ulicy Wesołej wraz ze sprzętem, podwyższając jednocześnie kapitał spółki. Numer 27 w sprawie wyrażenia zgody na używanie herbu gminy Milejów. Wniosek Poczty Polskiej Urząd Pocztowy Milejów na używanie wizerunku herbu na przywieszce znaczka personalizacyjnego. W tym czasie zostały podpisane również umowy z firmą Budmen z Lublina na aktualizację kosztorysów inwestorskich budowy sali gimnastycznej w Łańcuchowie, z firmą ZDI na nadzór inwestorski budowę w wodociągu górnym, z firmą Parexbud z Lublina na budowę boiska w Białce, z firmą Inwód na budowę w wodociągu górnym, z firmą Budraj z Lublina na nadzór inwestorski na budowę boiska w Białce, umowę o dzieło z panią Kadłubowską-Wącior na wykonanie aktualizacji opracowania gminnej ewidencji zabytków, umowę z PGK w Milejowie na administrowanie i utrzymanie terenu stadionu gminnego w Milejowie Osadzie, umowę z PGK na wykonywanie odczytów wodomierzy od odbiorców dostarczono wodę ujęcia w Wólce Łańcuchowskiej, ujęcia wody Jaszczów PKP, umowę dzierżawy z firmą Transport Drogowy Wóz Nieczystości Płynnych i Stałych z Milejowa Osady na dzierżawę terenu części działki położonej w Milejowie Osadzie, umowę zlecenie z agencją reklamową Twist z Lublina na wykonanie materiałów promocyjnych dla projektu budowa kanalizacji etap 2 zgodnie z obowiązkami wynikającymi z umowy dofinansowania. Umowa z panem rzeczoznawcą Rossa Ryszard z Lublina na wykonanie wyceny nieruchomości przeznaczonej do przekazania na rzecz PGK tytułem aportu. Na umowę na wycenę w zakresie odszkodowania oraz do sprzedaży w trybie przetargu nieograniczonego. Podpisano już umowę z firmą Spec CO na usunięcie kolizji sieci wodociągowej w miejscowości Łańcuchów. Umowę pożyczki z Gminnym Ośrodkiem Kultury z przeznaczeniem na realizację operacji Muzyka jest dobra na wszystko, warsztaty instrumentalne oraz wytworzenie i wyposażenie orkiestry dętej w ramach projektu PROW. Umowę zlecenie z panią <coughs> Mazurek zamieszkałą w Staroświce na utrzymanie czystości w pomieszczeniach w punktach konsultacyjnych w Milejowie, umowy z mieszkańcami Maliniowa i Wólki Milejowskiej na wodociąg i przydomowe oczyszczalnię ścieków. Chodzi o ten udział własny jak i mieszkańców. Umowę z firmą Globmatics na wykonanie map do celów projektowych, chodzi o wodociąg w Maryniowie. Umowę z firmą Wuko z Łodzi na zakup śmieciarki. Jesteśmy po przetargu, także ta umowa została wysłana pocztą z dostawą sprzętu 30 sierpnia.
Umowę z Gazetą Pojezierze na wykonanie materiału promocyjnego na budowę kanalizacji etap drugi. Umowę z firmą Wesjan z Łęcznej na sprzedaż materiałów biurowych, umowę z firmą Dalimex z Lublina na dostawę i sprzedaż materiałów biurowych oraz materiałów eksploatacyjnych do urządzeń biurowych oraz umowę z firmą Aniplex ze Świdnika na zakup tablic informacyjnych i ostrzegawczych. Chodzi tutaj głównie o tablice dotyczące zakazu wysypywania śmieci i gruzu. Takich zamówiliśmy 5 tablic, także proszę tutaj o pomoc, że takie tablice można postawić, to tablice postawili i z tą firmą rozmawiamy o tych, już tak uprzedzam może pytania czy wnioski Komisji bodajże Komunalnej, jeśli chodzi o zakup czy wykonanie tablic na targowisku gminnym. Takie tablice też chcielibyśmy postawić. Jeżeli są pytania, bardzo, bardzo proszę. Szczegółowe mam informacje dotyczące tych zarządzeń, powiedzmy, związanych z mieniem komunalnym, jeżeli kogoś interesuje, co pod jakim zarządzeniem się kryje, mówię o tych przetargach, mam tutaj wykaz konkretnych działań, konkretne informacje mogę udzielać.
Dziękuję bardzo. Jeżeli są pytania co do sprawozdania wójta, proszę bardzo. Nie widzę.
Interpelację
Interpelacje radnych, proszę bardzo. Nie widzę chętnych do składania interpelacji. Przystępujemy do punktu siódmego, do podejmowania uchwał w sprawie. I pierwsza sprawa, jak na załączonym projekcie A, w sprawie rozpatrzenia i zatwierdzenia sprawozdania finansowego wraz ze sprawozdaniem wójta gminy Milejów z wykonania budżetu za 2011 rok. Proszę bardzo, otwieram dyskusję w tej sprawie. Proszę bardzo, panie wójcie.
Jestem zobowiązany odczytać uchwałę składu orzekającego RIO, dlatego myślę, że komisja rewizyjna zapoznała, ale pewno pozostali radni nie. Chodzi o uchwałę w zakresie opinii dotyczącej przedłożonego przez wójta gminy Milejów rocznego sprawozdania z wykonania budżetu.
Nie, no jest załączona.
Macie?
Prokuratura przy sprawozdaniu była już wysłana, podejrzewam.
No tak, ale obowiązek czytania jest, to była
Oczywiście, że tak.
Tak jest, prosimy bardzo.
uchwała. Na pewno kiedyś tam otrzymaliście Państwo tę uchwałę. Na podstawie stosownych przepisów po przeanalizowaniu rocznego sprawozdania z wykonania budżetu za rok 2011 i objaśnień skład orzekający RIO w Lublinie w osobach przewodniczący Grażyna Piltbach-Wacharska, członkowie Agnieszka Pękała, Piotr Prystupa postanawia. Pierwsze.
Pozytywnie zaopiniować przedłożone przez wójta gminy Milejów roczne sprawozdanie z wykonania budżetu gminy za 2011 rok wraz z wyjaśnieniami. Drugie, zwrócić uwagę na wystąpienie na koniec 2011 roku znacznych zobowiązań wymagalnych w kwocie 2 324 061 zł 54 groszy, w związku z czym konieczne jest wdrożenie przez wójta gminy działań zapobiegających nieterminowemu regulowaniu zobowiązań. Należy bowiem pamiętać, że występowanie zobowiązań wymagalnych może się wiązać z koniecznością zapłaty odsetek, a tym samym możliwością naruszenia dyscypliny finansów publicznych wynikających z przepisów ustawy o odpowiedzialności za naruszenie dyscypliny finansów publicznych. Uzasadnienie. Wójt gminy zgodnie z właściwymi przepisami przedłożył RIO w Lublinie ZSQP roczne sprawozdanie z wykonania budżetu gminy za rok 2011. Skład orzekający, biorąc pod uwagę sprawozdania statystyczne z wykonania budżetu gminy za rok 2011, dokonał analizy przedłożonych materiałów i poddał je ocenie w oparciu o kryterium zgodności z prawem. W wyniku czego stwierdził, że przedłożone sprawozdanie sporządzone zostało z zachowaniem odpowiednich w tym względzie przepisów. W sprawozdaniu opisowym wójt gminy przedstawił realizację budżetu zarówno po stronie dochodowej, jak i wydatkowej. Wykonanie dochodów, jak i wydatków przebiegało bez większych zakłóceń. Dochody wykonane zostały w 86,28%, a wydatki w 79,78%. Niższy stopień realizacji zarówno dochodów, jak i wydatków budżetu został omówiony w objaśnieniach do sprawozdania. Wykonane wydatki bieżące nie były wyższe niż wykonane dochody bieżące, zgodnie z przepisem artykułu 242 ust. 2 ustawy o finansach publicznych. Nie stwierdzono przypadków przekroczenia planu wydatków, a tym samym naruszenia dyscypliny finansów publicznych. Mimo wskazanej uwagi skład orzekający postanowił wydać pozytywną opinię o przedłożonym rocznym sprawozdaniu z wykonania budżetu gminy za 2011 rok wraz z wyjaśnieniami. Od niniejszej uchwały wójtowi gminy Milejów odwołanie do kolegium RIO w terminie 14 dni od dnia daty jej doręczenia. I podpisie przewodniczący składu orzekającego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, udzielam głosu w sprawie punktu A. Tak.
Przepraszam, tylko chciałam powiedzieć, że to na opinię jest, to trzeba było też dokładnie rozmawiać o tej sprawie. Zaglądałam. To. Już przewodniczący zapowiadał.
Mam w międzyczasie jeszcze jedną uchwałę składu orzekającego Regionalnej Izby Obrachunkowej w Lublinie. To jest uchwała na opinię naszej Komisji Rewizyjnej. Przeczytam ją w całości.
W sprawie opinii do wniosku Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Milejów o udzielenie absolutorium wójtowi Gminy Milejów z tytułu wykonania budżetu za 2011 rok. Na podstawie artykułu 13 punkt 8 ustawy z dnia 7 października 1992 roku o Regionalnych Izbach Obrachunkowych, Dziennik Ustaw z 2001 roku nr 55, pozycja 577 z późniejszymi zmianami oraz w związku z artykułem 18a <clears throat> ustęp 3 ustawy z dnia 8 marca 90 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2001 roku nr 142, pozycja 1591 z późniejszymi zmianami. Po zapoznaniu się z wnioskiem Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Milejów w sprawie udzielenia absolutorium wójtowi Gminy Milejów, skład orzekający Regionalnej Izby Obrachunkowej w Lublinie w osobach przewodniczący Grażyna Birba-Wachacka, członkowie Agnieszka Pękała i Piotr Przystupa postanawia pozytywnie zaopiniować wniosek Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Milejów z dnia 24 maja 2012 w sprawie udzielenia absolutorium wójtowi Gminy Milejów z tytułu wykonania budżetu za 2011 rok. <clears throat> Uzasadnienie. Wniosek Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Milejów w sprawie udzielenia absolutorium wójtowi Gminy Milejów wpłynął do Regionalnej Izby Obrachunkowej w Lublinie Zespół w Chełmie w dniu 28 maja 2012. Dokonując oceny wniosku w oparciu o kryterium zgodności z prawem, skład orzekający przeanalizował spostrzeżenia i uwagi Komisji Rewizyjnej zawarte w uzasadnieniu do wniosku. Sąd orzekający wziął pod uwagę roczne sprawozdanie wójta Gminy Milejów za wykonanie budżetu za 2011 rok oraz sprawozdania statystyczne typu RB z wykonania budżetu za 2011 rok. Analiza wskazanych materiałów pozwala składowi orzekającemu odnieść się pozytywnie do wniosku Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Milejów o udzielenie absolutorium wójtowi Gminy Milejów z tytułu wykonania budżetu gminy za 2011 rok. Punkt drugi od niniejszej uchwały przysługuje Radzie Gminy odwołanie do Kolegium Regionalnej Izby Obrachunkowej w